O shit, ale wieje! Jesteśmy w Remie pięć tysięcy. Idziemy zrobić zakupy. Dzisiaj pokażemy wam, ile to kosztuje, żeby w ogóle zrobić tutaj zakupy. I właśnie kończy mi się bateria, więc yy, będę ją wymieniać ze dwóch.
Czuję się taki zamulony, wiesz? Nie wiem, co mi jest. A nie jestem gruby.
Mam kartę? Mam, Revolut.
A nie jestem gruby, słyszysz?
Dobra, ale co to ma do rzeczy? <laughs>
No, że mówimy o samopoczuciu.
Rozumiem. Dobra, idziemy na zakupki.
Nawet te drzwi jakieś są straszne.
Czy możemy wziąć chleb pełnoziarnisty?
Ty i tak nie możesz jeść pieczywa, ja biorę dla ciebie.
Mogę pełnoziarnisty jeść.
Nie możesz.
No dobra, to ceny najtańszego chleba, jak możecie zauważyć, to jest sześć koron. E, tutaj na dole będą e, ceny polskie. No i tak jak w Lidlu czy w Biedrze, widzicie, można sobie ten chleb pokroić i no nic specjalnego, prawda? Ten jest na przykład za czterdzieści dwa, on jest chyba jakiś taki razowy, ale jest za drogi. Nie ma ogólnie mm, takiego wyboru chlebów jak u nas, więc trochę cierpimy i te chleby w ogóle nie są aż takie dobre, no ale jest przynajmniej tani, więc są rzeczy do grilla, jakby ktoś chciał sobie pogrillować, to przenośny grill kosztuje siedemdziesiąt dwie korony, podpałki, inne takie rzeczy. I a tutaj już się przygotowywują na upały. Dobra, idziemy dalej.
Eee, mandarynek. Ile kosztuje mandaryn?
trzydzieści dwie korony za kilo, to w sumie trochę podrożało. Gruszki za dwadzieścia cztery.
Wezmę pomarańcze.
O, weź pomarańcze. Ile kosztują?
piętnaście.
piętnaście za kilo, to też nawet spoko. No w sumie bardzo spoko. Dwie sztuki awokado za trzydzieści cztery. Mm, banany za dwadzieścia. No, oczywiście ceny za kilo. A tutaj są rzeczy z krótką datą ważności, krótką datą, takie co już są raczej do, um, do wywalenia. No i widzicie, że tam były za piętnaście koron, tutaj jest za dziesięć i to raczej nie jest kilo, tylko dosyć więcej. I wezmę może awokado albo o, wezmę to wezmę, bo nawet ładne. I wezmę też brokuła, bo też lubię. Trzy awokado za trzydzieści, bakłażan. Może cebula? Nie wiem. Tylko nie wiem, co może być nie tak z tymi ziemniakami, dlaczego są na przecenie.
Nie.
No, to bierzemy cebulę i takie tam. E, co mamy jeszcze? Ogórki za dwadzieścia. E, sztuka brokuła za dziewięć. To tu mamy obniżkę dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, więc bardzo spoczko. Biorę.
E, pomidorki. E, ja lubię najbardziej te, bo są najbardziej takie e, smakowite. One są za pięćdziesiąt koron za trzysta gram. Strasznie drogo. A w ogóle bierzemy jakieś pomidory?
Mm, to wezmę taki ten.
To weź z przeceny jak są. Ziemniaki ogólnie są tylko takie czerwone, tak jak widzicie. I cena to jest osiemnaście za kilogram. osiemnaście koron oczywiście za kilo. O, przepraszam, okłamałam. Są białe, ale są bardzo drogie. Więc my żywimy się tymi czerwonymi. Papryki to też jest śmieszne, że każda papryka jest zafoliowana w folię, a niby jest tutaj tak ekologicznie. No i ogólnie to nie jest prawda. Dobra, tutaj mamy miksy sałat. Ja potrzebuję wziąć świeży szpinak, który jest za trzydzieści. Um, proszę. I weźmiemy pieczarki. czterdzieści sześć koron za kilogram. Bierzemy pieczarki?
Mm, no.
Tak?
Tak.
Tak jest. Może cukinię też jedną weźmiemy? Cukinia dwadzieścia sześć koron za kilo. No i tutaj chcę poruszyć temat sera. Ser Norwegia, który jest pysznym serem. Tutaj kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć koron za kilo. My teraz kupiliśmy ten, ten i kosztuje siedemdziesiąt koron za kilo, ale jest niedobry.
A ten nasz kosztuje siedemdziesiąt. Yy, sam w sobie jest niedobry, ale jeszcze na kanapce daje radę. A ten jest jeszcze droższy, za sto sześć.
Na kanapce daje radę. No, ale te są pyszne, naprawdę. Więc bardzo polecam ser Norwegia i jest pyszny. Kupujemy? To jest dział wegański. I widzicie, że w dziale wegańskim mamy kiełbasy, które już jedliśmy, są bardzo dobre. Nuggetsy, których nie jedliśmy, nie znam. I jedliśmy na przykład to. I to jest pyszne. To jest taka pasta wyciskana w smaku bekonu. Pasta kosztuje trzydzieści jeden koron. E, kot-, kotlety, nie kotlety, tylko kiełbasy za pięćdziesiąt. I są naprawdę spoko. To jest też pizza, którą czasami jemy z Sebastianem. Za pięćdziesiąt koron. Pro kosztuje dwadzieścia siedem, a to jest yy, owsiane.
To. I to też jest owsiane.
I to też jest owsiane, no.
To może wezmę jedno.
Ale ta firma Oatly to po prostu jest... Yy...
No ale skoro tej nie piłaś, a cena jest ta sama albo trochę droższa.
No nie piłam, możemy spróbować. To też są wegańskie mleka.
To jest w ogóle Remy tysiąc produkcja.
I to jest w ogóle, to jest w ogóle coś pysznego.
To nie wiem, czy to jest dobre.
To jest najlepsze w ogóle, co piłam za trzydzieści koron. Tutaj mamy jogurty. To jest osiemset pięćdziesiąt gramów za dwadzieścia pięć koron. I biorę go.
Ogólnie nabiał mają tutaj bardzo dobry i myślę, że nawet lepszy niż w Polsce. Jogurt waniliowy siedemnaście koron. Tutaj są jakieś soczki. Sok taki wyciskany litrowy dwadzieścia pięć koron, gdyby ktoś chciał. Kawa ze Starbucksa dziewiętnaście koron, gdyby ktoś chciał. Tutaj jest mleko jeden procent, osiemnaście koron. Sebastian już dotarł do działu z mrożonkami wegańskimi. Yy, tutaj też się zaopatrujemy, na przykład w to. To jest bardzo fajne. I były też tutaj takie kąski, ale nie widzę ich teraz, nie ma tych kąsek. Kiełbaski, kąski, nuggetsy, burgery. Te pulpety są bardzo fajne. No i jak widzicie, ceny się wahają między pięćdziesiąt koron, o pięćdziesiąt cztery nawet jest. No to taka standardowa cena za takie rzeczy. Chcesz?
No jak będziesz jeść, to weź sobie od razu.
Będę jeść. Dobrze, biorę.
Jeszcze.
Wykupiłam cały zapas, przepraszam. Stąd. Widzicie, tutaj są takie ciasteczka pyszne, mniam, mniam, mniam. czterdzieści osiem koron. Herbatka, jakby ktoś chciał, dziewięćdziesiąt jeden koron. Tortilla za siedem. Są też większe, ale Sebastian gardzi tymi większymi. Tutaj wiwa z oliwek, my używamy tej. Ona jest za trzydzieści pięć koron. I olej. Olej słonecznikowy za trzydzieści pięć też koron. Więc w sumie nie ma żadnej różnicy w cenie. Duży papier trzydzieści dwie korony. sześćdziesiąt pięć koron z owieczką, jakbyście chcieli. Kilo mąki między dwanaście, jedenaście nawet, jedenaście, a trzydzieści siedem koron. Widzieliście kiedyś tak wielofunkcyjny płyn do dezynfekcji? Do kibla, do szafek, do rąk, do klamek i do telefonów. Dobra, tutaj mamy kokolę. Czteropak. Czteropak po półtora, półtora litra, siedemdziesiąt koron. Solo, oni tego piją dużo. To jest za dwadzieścia pięć, też za półtora litra. Ale są jeszcze chyba takie kole jakby ich produkcji, ale tutaj ich niestety nie widzę.
Dzisiaj pijemy?
Co dziś pijemy? Nic. Jak chcesz, to sobie coś weź. E, to jest miejsce z alkoholami i w Norwegii jest tylko jedno miejsce, gdzie można kupić mocny alkohol i to jest Vinmonopolet. A tak to są piwka. I weźmy na przykład piwo, to są wszystko ceny za sztuki, więc widzicie, że między dwadzieścia pięć koron do trzydziestu, mm, trzydzieści sześć. No i to jest w sumie, o przepraszam, Peroni jest za trzydzieści siedem. E, I tutaj jest jeszcze coś za czterdzieści trzy. A tak to standardowo dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści, coś takiego. Piwka, e, piwka butelkowane po czterdzieści koron, czterdzieści dziewięć koron, pięćdziesiąt koron, sześćdziesiąt koron. I to jest za jedno piwko. I teraz idziemy do mojego ulubionego działu, czyli dział ze słodyczami, a konkretnie dział z czekoladami. Norwegia ma jedną z najlepszych czekolad. O, i cała te, to uwielbiam. To, to jest najlepsza czekolada. Jeżeli tu będziecie, musicie ją zjeść. Czekolada z kwikiem. I to jest ogólnie ich firma, Freia. To jest ich firma produkująca czekoladę. I to jest najlepsza czekolada. No nie najlepsza, ale jedna z lepszych, jaką jadłam w życiu, naprawdę. Tabliczka czekolady ma dwieście gram. I za tabliczkę płacicie czterdzieści koron. Zimne napoje w lodówce. Nie znajdziecie niestety piwka. Piwka w lodówce nie ma. Ale jest Sprite, cola, woda. E, to na przykład to jest coś paskudnego. Nie wiem w ogóle, na jakiej zasadzie to działa. To jest jakaś woda sodowa z dodatkiem limonki czy czegoś takiego. Ile kosztuje cola w buteleczce? osiemnaście koron. To by chyba było na tyle, co nie? No to idziemy do kasy i widzimy się w domu. A i tak w ogóle to nie pokazywałam, ale zobaczcie, mieliśmy zdarzenie, wydarzenie, uderzenie i trochę nam się tutaj zarysowało. I tutaj też nam taka blacha odstaje i nie wiem, o co tu chodzi, ale jak wrócimy do Polski, to na pewno to będzie zrobione, a to wymienione. Bo robiliśmy tutaj jedną rzecz, mieliśmy zmienione łożysko, dosłownie jedno łożysko w jednym kole, razem z drążkiem sterowniczym, kierowniczym czy coś takiego. I zapłaciliśmy sześć i pół tysiąca koron, więc boję się pomyśleć, ile by kosztowała ta część, ta część i ogarnięcie, co to w ogóle jest.
Pokazać wam cenę benzyny. Diesel siedemnaście sześćdziesiąt, a benzyna osiemnaście dwadzieścia osiem.
Ale poczekamy chyba do jutra, może spadnie cena.
Ale no, chyba poczekamy dlatego, bo te ceny tutaj się bardzo wahają i...
I się zmieniają dziesięć razy w ciągu dnia.
Tak.
Teraz kosztuje osiemnaście, później będzie dwadzieścia, a jeszcze pod wieczór będzie za siedemnaście.
Słuchajcie, niebywała sytuacja. Tankujemy na Shellu, gdyż jest taniej. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, diesel za szesnaście osiemdziesiąt pięć.
Shell zawsze jest tańszy. Za ile zatankować?
No nie wiem. Za tyle, za ile zawsze tankujesz.
Czyli na full. Dobra, naleję pół. Bo może będzie jeszcze promocja na paliwko.
Dobra, jesteśmy w domku, rozpakowujemy się. Na paragonie mam... Na paragonie mam pięćset dziewięćdziesiąt trzy korony, siedemdziesiąt sześć mini koron. <laughs> Nie wiem, co to jest. Ale tak, kupiliśmy jakiegoś energetyka, kupiliśmy cebulę, ziemniaki, pieczarki, kostkę masła, chipsy, sos sriracha. Co ja tu dalej wyciągam? Kupiliśmy e, jajka First Price. Nie jestem zadowolona z tych jajek, bo nie są ekologiczne, ale ten pan nie pozwolił mi kupić żadnych innych. To mnie bardzo smuci, ale cóż. Dalej kupiliśmy e, ten najtańszy chleb za sześć koron, kostkę fety, paluszki razy dwa.
Po jedno damy Małgorzacie.
Aha, jedne damy mamie Sebastiana.
Bo jej zeżarliśmy dużo.
On jest taki uczciwy. E, pomidory z wyprzedaży, dwadzieścia dwie korony. Zapalisz światło? Obydwa w sumie mógłbyś zapalić. Patrzcie, jak nam się tu zapala w tej kuchni. Ulala. E, makaron spaghetti e, razowy, śmietanę do zup. E, co jeszcze? Dwie paczki szpinaku. E, tutaj kupiliśmy Trzy paczki mrożonego szpinaku, jedną paprykę z przeceny. To to jest w ogóle jakaś paranoja, że o, takie te nuggetsy Sebastian pokazywał. To jest w ogóle paranoja, że każdy jeden warzyw, typu ogórek, cukinia.
Jedno warzywo.
Oj, wiem przecież, <laughs> że każda jedna sztuka papryki, ogórka, cukinii jest w folii. Kupiliśmy też kalafiora z przeceny, duży jogurt. To są jeszcze nasze rzeczy, które przywieźliśmy z Polski. No i widzicie, jak wygląda ta lodówka. No ona nie jest wypełniona po brzegi. I kupisz byle co, a, a wydasz sześćset koron. Placki do tortilli kupiliśmy. E, pomarańcze. Bardzo dobre mają tutaj pomarańcze, naprawdę polecam. E, mleko owsiane.
Dobra, Marta dzisiaj mówiła, że ile kosztuje piwo za puszkę? trzydzieści koron?
No około.
Około trzydziestu. E, powyżej trzydziestu koron za jedną puszkę.
Nawet dwadzieścia pięć koron kosztuje.
E, butelek półlitrowych piwa nie widziałem, więc nie wiem. E, wino. Cena wina. A jeszcze trzeba dodać, że puszki można zwracać, więc to jest spoko. Taka puszka dwa, dwie korony kosztuje. E, w każdym większym sklepie jest praktycznie automat do oddawania tych puszek. E, winiak. Najtańszy winiak, jaki widziałem, kosztował dziewięćdziesiąt koron. E, jest też dużo, dużo jest win w kartonach, takich trzy pięciolitrowych, z takim lejkiem jak, jak w sokach. Nie wiem, ktoś widział, to pewnie wie, o co chodzi. Tak, najtańszy jest za dziewięćdziesiąt koron. Taki trzylitrowy na przykład w tym kartonie kosztował
czterysta.
czterysta koron, no. No, więc, więc tak. No wina są dosyć... W ogóle alkohol jest drogi w Norwegii. E, pff, tutaj mamy gin, to jest gin norweski. Nie pamiętam jego ceny, ale kosztował też około czterystu chyba koron za pół litra. Więc też jest no dosyć drogi. Mimo ładnej butelki on wcale, wcale nie powinien być aż tak bardzo drogi, bo w Polsce taki sam kosztuje około, nie wiem, siedemdziesiąt złotych, co nie?
No.
Chyba tak. E, wódka Absolut, jedna z tańszych w ogóle.
dwieście dwadzieścia koron kosztowała.
dwieście dwadzieścia chyba koron kosztowała, dwieście czterdzieści za pół litra, więc y, stosunkowo tanio, ponieważ półlitrowe butelki wódki kosztują też powyżej trzystu, nie? No i to nie jest jakiś duży wybór, akurat my mieszkamy w małej wiosce Rjukan.
Ile tutaj mamy mieszkańców? Z trzy tysiące?
Trzy i pół tysiąca.
No. No to mamy tylko jeden sklep alkoholowy, bo trzeba powiedzieć, że te wszystkie trzy flaszki z wyjątkiem piwa można kupić tylko w jednym miejscu i tak jest w większości miast. Nie mówię o Oslo, bo w Oslo takich sklepów jest e, no kilkanaście pewnie. W większych miastach są dwa, trzy, a w takich wioskach jak my jesteśmy, nawet w większych niektórych miastach, w niektórych no jeszcze mniejszych to wiadomo, e, jest z reguły jeden taki sklep, albo go wcale nie ma i trzeba do niego jechać. A sklep ten nazywa się Vinmonopolet?
Mhm.
Tak się nazywa? A to jest jakiś ten? Naprawdę się tak nazywa?
No tak się nazywa, Vinmonopolet.
No, no to jest ten sklep Monopol, tak, no, więc to jest jedyna chyba sieć tak naprawdę, która może sprzedawać alkohol.
Bo mają, bo mają monopol. Jedna jedyna.
Wysokoprocentowy powyżej chyba pięciu, tak?
Mhm.
Powyżej pięciu procent?
Tak.
No, a piwko, jeśli chcecie sobie kupić, w Vinmonopolet też jest, ale z reguły jest to piwo jakieś takie, powiedzmy, jakieś udziwnione, co nie? Jakieś takie międzynarodowe, jakieś specjalne, jakieś I P y i nie I P y i, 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 i tak, ale zwykłe piwa, takie sikacze, powiedzmy królewskie czy norweskie piwa można kupić w sklepach typu Rema tysiąc, typu Kiwi i tak, i tam te piwa znajdziecie, ale wszystko mocniejsze jest tylko właśnie w tej jednej sieci. Vinmonopolet.
I to by było na tyle z tych zakupowych opowieści i alkoholowych przypowieści. I Vinmonopolet zamknięte są w niedzielę, w sobotę są czynne chyba do piętnastej, a w ciągu dnia, w, przepraszam, w dni powszednie, powszednie są chyba czynne do siedemnastej. I ogólnie istnieje też ograniczenie w zakupie alkoholu w Norwegii. E, czyli mocny alkohol można kupić do osiemnastej w dni powszednie, piwo do czterech procent, do cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent można kupić do dwudziestej, a w soboty piwo do siedemnastej, a mocny alkohol do piętnastej. Jeżeli mówię źle, to proszę mnie wyprowadzić z błędu. My też tak często nie stołujemy się tam w tych sklepach, dlatego, dlatego nie wiem po prostu. Ale tak to wygląda. W sklepach norweskich, zwykłych typu Rema, Kiwi i tak dalej nie kupi się alkoholu, tylko piwo.
No i tak trzeba żyć z tym. Widzieliście, ile kosztują produkty w Norwegii, ile kosztują standardowe zakupy, ile my wydajemy na zakupy. To, co pokazaliśmy, te sześćset koron, które wydaliśmy dziś na zakupy, to jest, to są zakupy na jakiś tydzień, półtora tygodnia. Ogólnie to były najdroższe zakupy, jakie zrobiliśmy, yy, odkąd tutaj jesteśmy, czyli od ponad dwóch miesięcy to były najdroższe zakupy, jakie zrobiliśmy. Zazwyczaj wydajemy około czterystu koron, trzysta, coś takiego. I to by było na tyle. Sebastian już się układa do snu. Dobranoc.
Dobranoc.